Obyś żył w ciekawych czasach. To stare chińskie przysłowie najlepiej oddaje sytuację, w jakiej wszyscy żyjemy od kilku tygodni. Jest życzeniem nadejścia dobrych czasów czy trwożnym przekleństwem? Ja odbieram jako wyzwanie do zmiany i ciągłe uczenie się czegoś nowego. Dzień dobry Państwu, nazywam się Urszula Kostro i mam przyjemność w firmie Henkel Detergenty zarządzać działami magazynu i transportu, planowania oraz obsługi klienta. Cieszę się, że mogę się podzielić dziś z Państwem moimi doświadczeniami z ostatnich kilku tygodni, jak zarządzać pracą zdalną zespołu i przede wszystkim jak motywować ludzi. Tu z pomocą przyszło moje kilkuletnie doświadczenie w pracy w zespołach międzynarodowych rozsianych po całym świecie oraz to, że moi bezpośredni przełożeni nie byli ulokowani w biurach w Warszawie, natomiast pracowali z innych lokacji. Sytuacja z COVID dziewiętnaście była o tyle inna, że nie było miejsca na przygotowania. Część pomysłów powstawała po prostu w trakcie. Teraz mogę podsumować tych kilka tygodni w trzech najważniejszych według mnie punktach. Punkt pierwszy to zapewnienie codziennego kontaktu z liderami zespołów. Po kilku dniach okazało się, że najlepsze będą codzienne poranne rozmowy na tak zwanej kawie. Omawialiśmy najważniejsze punkty współpracy, wyniki poprzedniego dnia, tygodnia, nagłe wypadki, które się wydarzały. I jest to też moment na podzielenie się osobistymi tematami, bo każdy został z dzieckiem, partnerem, psem, kotem, każdy doświadcza huśtawki emocjonalnej. Tu mam małą grupę wsparcia, z którymi osób, z którymi jeszcze kilka tygodni temu spędzał całe dnie w tym samym biurze i na tych samych spotkaniach. Punkt drugi to indywidualne rozmowy o osiąganych wynikach, pracach podległego zespołu, codziennych wyzwaniach i oczekiwaniach, wyznaczanie krótko- i długoterminowych celów indywidualnych i również wsparcie. Ogromne wsparcie, jakiego potrzebujemy na co dzień od przełożonego, kontakt z drugą osobą. Punkt trzeci to zaufanie do kompetencji pracowników i współpracowników. W nowej sytuacji to ich doświadczenie i budowanie miesiącami zaangażowania zaprocentowało w jakości pracy i w wynikach. Każdy z moich ludzi zaangażował się na dwieście procent w swoją pracę. Każdy mógł liczyć na pomoc. Oczywiście, że wszędzie rodziły się konflikty spotęgowane zamknięciem, wprowadzanymi obostrzeniami. Często każdy był i jest nadal pełnoetatowym rodzicem i opiekunem.
Podsumowując, ta cała sytuacja pokazała, że mamy w sobie często ukryty i nieuświadomiony potencjał, który w standardowych warunkach być może długo by się nie ujawnił. Zwiększone zaufanie, a często mniejsza kontrola, bo mniej czasu na zagłębianie się w detale, analizowanie danych w szczegółach, pozwoliła wyeliminować często niepotrzebny mikromanagement i zwiększyć samodyscyplinę i samokontrolę u naszych liderów, współpracowników. Obyśmy żyli w ciekawych czasach. Dziękuję i życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, a przede wszystkim kontaktów z drugim człowiekiem. Dziękuję.